Cześć siemanko, podczas gali K S W sto dwanaście w Szczecinie ze mną jest wygrany Kamil Szkaradek. Cześć siemano.
Siemano, witam wszystkich kibiców.
No wydaje mi się, Kamil, że popsułeś no w chuj kuponów. <laughs> tak, tak, tak mi się wydaje. No to jak, jak się z tym czujesz?
Powiem tak, tylko raz koledzy na mnie przegrali kupon i więcej do tego nie dopuszczę. Także czuję się z tym bardzo dobrze i tak miało być, no co mam powiedzieć.
Ale no ty, nawet nie tylko te kupony, no ty nie byłeś faworytem tej walki, gdzieś tam byłeś skazywany. Wydaje mi się, że to po, po też twojej ostatniej walce z Kenjim Bortoluzim troszeczkę na, na pożarcie przez Oleksieja. No tutaj <laughs> pokazałeś, że jesteś, że jesteś od niego zdecydowanie lepszy, no przynajmniej w tej, w tej, w tej walce. I czy tego się spodziewałeś?
No tak, spodziewałem się tego. Generalnie do Kenjiego to było też troszeczkę tak, ta presja powrotu, półtorej roku, prawie no rok i trzy miesiące nie walczyłem, więc no ten, ten powrót do klatki to troszeczkę mnie tam pospinało. No i za bardzo chciałem, wiesz, tam w tej walce, w tamtej walce miałem coś takiego, że za wszelką cenę chciałem upierdzielić mu głowę, widziałem, jak mu odlatuje ta głowa i nie mogłem go skończyć. A tutaj sobie myślałem tak, gościu, nie myśl o tym, kiedy ty go skończysz, tylko po prostu działaj. No i po prostu <laughs> zadziałałem i udało się upierdzielić kolegę.
A czy w ogóle zaskoczył się na w jakiejkolwiek płaszczyźnie? No bo gdzieś mówiło się cały czas, że Oleksy ten parter ma świetny. No się okazało, że ty masz ten parter chyba jeszcze świetniejszy. I czy ty, jak to smakuje generalnie?
No, ja wiedziałem, że Oleksy nie ma takiego turboparteru. On ma po prostu bardzo dobry system. On jest, on jest łowcą skończeń i ma bardzo dobry system. Tak, ogólnie z dołu jest też, ma po prostu system. On łapie te kimury i on z tej kimury idzie do pleców, do balachy, do trójkąta i on to świetnie robi, ale ja wraz z moim teamem, pozdrawiam Mateusza Suwarę, przerobiliśmy wszystkie jego triczki i ja byłem po prostu gotowy na każdą ewentualność. Powiem tak, chyba nigdy nie byłem tak przygotowany do walki jak teraz, no i sami widzicie.
No prze, przed tą walką Oleksy w sumie w tym tygodniu medialnym mocno gdzieś tam atakował Sebastiana Przybysza, że domaga się też walki o, walki o pas. No to chyba teraz trzeba zadać jedno pytanie, czy teraz Kamil Szkaradek będzie domagał się walki o pas z Sebastianem Przybyszem, bo jak nie o walkę o pas, to, to wydaje mi się, że chyba jakiś eliminator zasłużyłeś dzisiejszym występem.
No myślę, że tak, myślę, że tak jedna walka albo już dawajcie mi pas, no co mogę powiedzieć. No ale póki co, tak jak mówię, mam ostatnią walkę na kontrakcie, chciałbym, to była moja ostatnia walka na kontrakcie, chciałbym teraz bardzo, bardzo, bardzo dobre negocjacje poprowadzić z K S W, no i zobaczymy, no jeśli, jeśli czas, jeśli będzie dobra oferta i wiecie, no jeśli włodarze tak będą chcieli, no to ja bym chciał walczyć o pas.
A powiedz mi, ale czy generalnie bierzesz taką pod uwagę, jakby to nie była walka o pas, dogadalibyście się z kontraktem, K S W załóżmy daje, daje duże, dobre pieniądze, z kim chciałbyś się zmierzyć, jeżeli nie Sebastianem, bo tak naprawdę dużego wyboru to tak naprawdę to wydaje mi się, że nie masz.
Kurde, no nie wiem, kto tam, kto tam jest teraz? No było tam parę osób, co mnie przeskoczyło, ale nie wiem, kto tam jest teraz.
Może ten Bontorin?
Yy, jeszcze raz kto?
Bontorin, no ten co przegrał z Jakimenko te, teraz.
No może. Generalnie no chciałbym kogoś, kogoś z, wiecie, z, wyżej z rankingu po prostu, no nie? Ja teraz pokonałem Oleksiego, prawdopodobnie skoczę na jego miejsce, no to chciałbym jedynkę, dwójkę, no chyba tak, nie? Ja będę teraz trzeci, no to chyba tak mi się wydaje. Więc no jedynka, dwójeczka, jak nie, no to Sebastian.
A kiedy myślisz, że byłbyś gotowy na powrót do klatki?
W przyszłym roku, no myślę, że pierwszy kwartał, zobaczymy jak, jak tam będzie zdrówko i wszystko po walce, no ale, ale chciałbym szybko wrócić do klatki, no nie?
Teraz trochę przejdźmy do twojego kolegi klubowego, Roberta Ruchały. Jak generalnie oceniasz tą walkę z Gomisem? No bo to był ciężki pojedynek i troszeczkę tam Robertowi zabrakło, żeby postawić tą kropkę nad i, no i żeby zaliczyć zwycięstwo na swoją korzyść.
Kurde, wiesz co, to nie był Robert generalnie. Ja myślę, że tam go zjadł, cała otoczka go zjadła, stres, to wszystko. Kurde, powiem wam, no ta i te walki we Francji, no nie? Kurde, <laughs> naprawdę jest nieprzyjemnie, jak cała hala pokazuje ci fakery, cała hala cię wyzywa, cały, cała hala krzyczy, no naprawdę idzie to trochę zdeprymować. Wiesz, Robert Gomis na przykład nie trafiał Roberta, wszyscy krzyczeli tak, jakby dostawał bombę na knockdown. W szatni, wiecie, no tam był kosmos po prostu, to U F C to jest troszkę maszyneria, tutaj, tutaj u nas K S W jest taki przytulny klimat, no nie, że przychodzimy, tu sobie pogadamy, wiecie, no jest tak ciepło domowe, no nie, a tam to jest maszyna, pyk, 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 pyk i wypierdzielasz, no nie. I tak samo nawet wchodzimy do szatni, no to wiesz, wszyscy jak kosmici, ci brazole skaczą, rapują, no goście przychodzą, co grasz niby w U F C, no jest naprawdę jest szok i myślę, że po prostu Robert też nie był na to wszystko gotowy i, i troszkę to go przyrosło. On był tam, to nie był Robert, to on tam był półtorej tempa wolniejszy niż na treningu, okrojone miał techniki, no i ja jeszcze nie widziałem, szczerze mówiąc, wypompowanego Roberta, a tam spompował się już po drugiej rundzie, także myślę, że pierwsza walka w U F C nic nie definiuje. Zobaczycie Roberta w drugiej walce i to będzie całkiem inny gościu.
Dzięki wielkie, Kamil, za poświęcony czas. Jeszcze raz gratuluję zwy- zwycięstwa i powodzenia.
Dziękuję wszystkim kibicom, trzymajcie kciuki, bo Szkaradek idzie po pas. Pozdro.